Kijanowska. Ona dostała w tym roku Nagrodę Międzynarodową Literacką Herberta. Czasami dowiaduję się przedostatnich wiadomości. Wyzbywszy się doświadczenia, dowiaduję się przedostatnich wiadomości, które nie zależą ode mnie, które w ogóle nie zależą, które nie należą do nikogo, leżą przed oczami. Jeśli mi nie wierzysz, jeśli nie widzisz liści koloru tego miodu, koloru tego i tego, tego i tego ciebie, ciała twego i mojego, jeśli nie widzisz liści, znaczy jeszcze nie jesień. Znaczy jeszcze nie boję się na twojej piersi spać, znaczy jeszcze można. A czasami zamykam oczy, na ogień dmucham, oddycham równo i cicho, oddycham, zamykam oczy, wyzbywam się doświadczenia, które nie zależy ode mnie, które w ogóle nie zależy, które nie należy do ciebie ani wtedy, ani kiedyś, tajemne, zdobyte. I wtedy przychodzi i śni się, wybiegam na brzeg morza, z tej strony, czy z tej, czy z tej, czy z tej granicy, tego czy tego ciała, ciała twego i mego, nie ma nigdzie, ani obok, ani szeptem, ani znikąd. Ja we śnie potrafię być chwilą, być falą, być chwilą, być tu i teraz, być, ślizgać się, umierając, zaistnieć, pochłaniając, zachłystując się chwilą, falą, być bez powtórzenia, bez doświadczenia, które nie zależy od chwili, od fali, które w ogóle nie zależy, które ja Przepełnia, który ją przepełnia, przesusza, przebywa, przerywa, przetwarza, przepoławia, solą pozostaje potem. Potem smakiem molekuły krwi mnie mija. Znaczy, jeszcze można na twojej piersi spać. Znaczy jeszcze nie jesień. Znaczy jeszcze nie jesień. Ten wiersz był tłumaczony przez Anetę Kamińską i Andrii Porytko.